Witam was, ja jestem B Q N, a to jest yy, reklama na pow- niepowtarzalnego serwera. Nie wchodźcie już na serwer Stitcha, ponieważ jest o wiele lepszy. Mój serwer. Tak, stworzyłem swój serwer. Ym, zainwestowałem i bardzo mi się podoba. Yy, serwer to ben- będzie, na razie nie ma, yy, to będzie, yy, pff, ym, już wam mówię. Serwer będzie yy, gildie plus S G plus działki. Działki już wszystko jest gotowe, tylko gildie nie działają, ponieważ kurde nie działa posrany plugin na gildię. Dobra. Em, mamy plugins. Możecie sobie zobaczyć, ile pluginów mamy, bardzo dużo. Ogarniamy. Jest Other Drops, y, są kopalnie. Ok, najpierw zacznijmy od spawnu może, a później wam wszystko opowiem. E, warpy. Tam do warpów się przejdziemy później. Na razie nie jest zrobione, ponieważ ktoś, nie powiem kto, wysadził wszystko. A więc tak, ekipa serwer. Head admin. Um, nie, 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 to nie tak. <clears throat> A więc będę z pamięci. <clears throat> Um, więc ja, ja jestem właścicielem. Y, Współwłaścicielem jest Rangers i Eric zero osiem. Um, <clears throat> head adminem jest um, Lace Kamil. Nie, przepraszam. Lace Kamil jest adminem. mister Cookie też jest adminem. A y, Matrix jest adminem. A za to Ćwieku Ninja jest head adminem. A więc tak. Mm, tutaj można kupić vi-, yy, V I P-a. Normalnie wczoraj Dirt na otwarciu serwera był za cztery dziewięćdziesiąt dwa. <clears throat> Ale dodatkowo, nie dość, że V I P dostaje fly, kolorowy nick, pisanie na kolorowo, jeszcze dostaje gamę moda na pół godziny, dzięki któremu może sobie tam zrobić, ile tam zapasów chce na swojej działce i, mm, i zrobić sobie mm, domek, willę. Ma pół godziny na zbudowanie willi i sobie zrobienie zapasów. Ym, można też tak tylko kontynuować survival, jak ktoś sobie woli lecieć sobie, ale mm, biom jest taki, jaki jest. Okej, mm, więc zajmijmy się teraz może ym, surowcami. Dobra, y, tutaj jeszcze będzie dużo surowców. Na razie jest tylko do glowstone portal, do drewna, do kopalni i do piasku. Kop-, y, nie wiem, pokażę wam, na czym polega taka kopalnia. Widzimy sam, ym, sam jest sam tylko ten, ale pokażę wam, na czym polega. Oj, nie ten kilof. O ten, patrzcie. To się nazywa Other Drops, czyli ile istnieje tam jakaś szansa na wydropienie tego. Jest, jest taka, powiedzmy, w sumie dobra szansa, żeby chwilę też można było pokopać, ale żeby się nie przeszkodzić. Dobra. Ym, dalej. Można kupić u mnie też admina za dwadzieścia dziewięćdziesiąt dwa na, wszystko jest na miesiąc, jak coś. Em, teraz działki. Mm, to jest dopiero pierwszy dzień serwera, dlatego nie ma jakichś turbo super działek, ale zaczynają się budować. Nawet ktoś już tutaj zbudował. Tu i tutaj ktoś już się zbudował i ma skrzynię. Widzicie? Jak ładnie.
Mhm. Ziomo kropka p l. Budowla dla Sele na cztery cztery. Widzicie? O Boże, co tam jest? Sex shop czy co? O, o ja cię pieprzę. Nie widziałem tego. Nie ma tu żadnego. Uuu. Dobra. Ktoś mnie od razu spami na Skype'ie? Okej. O, od razu mnie spami. Najlepszy serwer, epicko to zrobiłeś, ale dobra tam. Y, teraz lista warpów. E, warp P V P, ukośnik warp. Warp. Y, najprościej warp. Warp P V P. Okej, gdzie? P V P. No jeszcze będzie edytowane, jak znam życie. Parkour. Parkour. Ym, na parkurze będzie jeszcze robione. Mm, nagrody są na końcu. To nie jest na-, najtrudniejszy parkour, ale codziennie będą jakieś tam nagrody. I nie wiem, czemu tutaj spływa lawa, kto, kto jest takim ciotą. Pewno Lace. Tak. Lace. Pozdro dla Lace'a i dla Ćwieku Ninja. Bo Ćwieku Ninja teraz coś kombinuje. Zresztą nie wiem co, ale pozdro dla niego. Eee, jakie są jeszcze warpy? Jeszcze jest warp regulamin. Oczywiście jeszcze nie jest zrobiony, ponieważ jak już wam mówiłem, ktoś zniszczył. Sklep. Sklep, właśnie, warp sklep. Mm, tu właśnie jest robiony i tutaj będą tak, tak fajnie zrobione. Tutaj jest też enchant table, jakby ktoś chciał sobie zenchantować w sklepie. O, dalej. Mm, surowce to wiadomo i survival. Survival to tepa nas gdzieś indziej i musimy sobie przeżyć i biegniemy w którąś stronę i wiecie, o co chodzi ogólnie w survivalu, <laughs> chyba każdy to wie. No myślę, że mój serwer jest mm, no fajny nawet. Wszyscy mi chwalą ten serwer i że jest fajny w ogóle i blablabla. Jest dodane dużo modyfikacji, na przykład mm, fireball to wiadomo. I patrzcie, teraz pokażę wam ten.